Cześć wszystkim! Mam obsesję na punkcie Zimomo. Ale czy widzieliście te ceny? O, absolutnie nie. Zestaw do samodzielnego wykonania Zimomo za nic? Daj mi to. Sprawdźmy, co jest w środku. Mamy koc, dużo wypełnienia i oczywiście szablony wzorów. Zaczynajmy! Kładę koc i kładę szablony na wierzchu. Zrób zrzut ekranu, żeby się nie zgubić. Odrysuj szablony. Niesamowite! Pora na cięcie. Mam nadzieję, że robię to dobrze. Podoba mi się ta część. Czas na szycie. Czekaj, nie dam rady. Zróbmy to ręcznie. Dobrze. Układamy elementy prawymi bokami do siebie i zszywamy razem. Te elementy utworzą ciało i nogi. Szwy będą tutaj. Wszystkie elementy są zszyte od złej strony. A teraz najlepsza część. Głowa. To trochę skomplikowane, ale hej, damy radę, prawda? Teraz połącz z frontem. Udało się! Przyszyjmy uszy. Wywracamy je na prawą stronę i wkładamy do środka. Zszywamy po obu stronach. I tada! W porządku, spójrzcie na to, układa się. Przejdźmy dalej z ciałem. O, to wspaniałe! Bu! Wygląda dobrze. Teraz po bokach. Dobra, kim ona jest? Udało się! O, przerwa na błyszczyk. Jedna ręka i druga. Czy to nie jest najsłodsza rzecz w historii? A teraz twarz. A jak ja mam to zrobić? A, folia. Zgniatam kulkę. Tylko troszeczkę, już prawie. Testowe dopasowanie. Idealne. Wyrzeźbmy razem twarz. Oto trik. Mieszamy oliwkę dla niemowląt, skrobię kukurydzianą i biały klej. Bardzo dobrze wymieszaj. Chcemy gładką teksturę. Dodaj różowy i żółty akryl. Ten kolor jest idealny. Gdy wyschnie, będzie jaśniejszy. Rozwałkuj. Wygładź wodą. I dociśnij do podstawy folii. Tak! Zrób zdjęcie na wzór. Wytnij do odpowiedniego rozmiaru i połóż na górze. Użyj narzędzia do rzeźbienia, obrysuj wszystkie szczegóły. Oczy, nos, ten mały uśmiech. Usuń trochę gliny tam, gdzie trafią oczy. Zbudujmy brwi. Dodaj trochę tutaj. <laughs> Haha, o, to już wygląda tak dobrze. Czas na nos. Rzeźbię malutkie trójkątne zęby. Spójrz na tego słodziaka. Przytnij dodatkowe krawędzie.
Dalej ramiona. Robię małe cięcia i starannie kształtuję palce. Niech wyschną. Na foliowej podstawie dodaj więcej gliny, by uformować stopę. Te palce są spiczaste, tak jak powinny. Ale słodko. O, piankolina! To przyda się na oczy. Robię dwie małe kulki. Nieźle. No to malujemy, co? Moja ulubiona część. Mieszam czerń ze srebrem. Narysujmy oczy i nos. Jak słodko. Idealnie. Zęby na biało. Dopasujemy drobne akcenty. I róż. Oczywiście. Używamy miękkich pasteli. Super. Srebrny lakier do tych pazurków. Teraz musimy tylko włożyć to pod lampę, by wyschło. Pomocy! Szybko! Ręce pod lampą UV. <laughs> Swoje też zrobię. Zamocuję wszystko warstwą lakieru. Teraz, gdy twardnieje, ja pokrywam oczy, by uzyskać dodatkowy blask. Labubu, labubu. Sprawdzimy, czy jest suche? Tak! Przyklejmy sztuczne futro wokół krawędzi. O mega, jest taki fajny! Przymocuj ręce i nogi. Yo, yo, krótka przerwa na taniec. Teraz wypełniam ciało polifilem. Ach, za mało na głowę. O nie, co się stało? Przepraszam, potrzebuję tego bardziej. Przepraszam. Gotowe. Pora złożyć wszystko w całość. Wow! Ludzie, spójrzcie na to! Mam obsesję. Zszyję wszystko bardzo, bardzo ciasno. O, dodajmy ukrytą kieszeń. <laughs> Dlaczego tak wszystko zszyłam? Wkładam mini kosmetyczkę i kleję gorącym klejem. I to działa! Teraz na uszy. Beżowy i srebrny papier piankowy. Tego samego papieru użyjemy na skrzydła. Udało się! Potrzebuję takich pasków. Wystarczy je przyszyć i dobrze zamocować. Pasek pokrywa zamek błyskawiczny. To mi się podoba. Karabinczyk się zapina. Czas przymierzyć. Spójrz, jakie urocze! Teraz jesteśmy najfajniejszą ekipą. Musisz to wysłać na czat grupowy. O, moje etui na telefon nie jest już fajne. Zrobimy nowy ze Skullpandą. Farby akrylowe, gąbka, pędzelki, mała lalka, zmywacz do paznokci z wacikami, urocze charmsy, dwustronna taśma i silikonowa bita śmietana. Weź lalkę, potrzebuję tylko głowę. Zmywamy starą farbę zmywaczem do paznokci. Idealnie. Przecinam na pół i maluję twarz. Wyciskam kremowy odcień farby i przecieram go gąbką. Teraz maluję oczy. O, okazały się takie słodkie.
By dodać trochę blasku, uszczelniam go lakierem żelowym i wkładam pod lampę. Co za słodziak! Ostatni szlif. Posypuję oczy i usta odrobiną czerwonej pasteli. Teraz na samą obudowę telefonu. Trochę różowej i niebieskiej silikonowej bitej śmietany. Widziałam tę sztuczkę na TikToku. Mieszamy pędzelkiem? Doskonale! To wygląda pysznie, ale nie jedz tego. <laughs> Zmatuję wokół krawędzi i zaczynam dekorować. Kokardy, gwiazdy, mam obsesję! O, i potrzebuję fryzury. To długi proces, ale warto. Układamy pasma futra i dodajemy klej do środka. Zwijamy na kształt małej czapki. A oto spódniczka. Do ramion używam drutu szenilowego. Po prostu skręcimy w pętlę, przytniemy nadmiar i przyklejamy. Nogi zrobimy z futra. Super! Ojej, spójrz na to! Halo, tak, hej! Z taką obudową jestem główną bohaterką. Czy jest coś lepszego niż notatnik? Zeszyt w stylu Labubu. Fajny pomysł, co? Karteczki samoprzylepne, terminarze i zabawne naklejki są gotowe. Zaczynajmy! Oto zdjęcie Labubu. Wycięłam i położyłam z przodu. Chcę, aby ten notatnik był miękki i pluszowy, więc zawijam go i przycinam krawędzie. Gotowe! Teraz czas to wszystko przykleić. Użyj dowolnego kleju, który masz w domu. Przyciśnij krawędzie ładnie i dokładnie. Teraz to samo po drugiej stronie. Tniemy rogi, udekorujmy wnętrze. To wygląda fantastycznie. Czas przenieść Labubu na okładkę. Chcę zrobić puszysty mały kaptur. Wycinam kawałek sztucznego futra. Doskonale! Przytnij nożyczkami i nie zapomnij przykleić, by pozostały na miejscu. Resztę stroju zrobię z resztek sztucznego futra. To Labubu wygląda jak prawdziwe. A ponieważ uwielbiam wszystko, co różowe i błyszczące, uszy ozdobię brokatowym papierem piankowym. Okej, prawie zapomniałam o naklejkach. Naklejka z notatką będzie idealna na pierwszą stronę. O, biedactwo wygląda na smutne. Tak jest dużo lepiej. Na następnej rozkładówce zrobię listę kontrolną i dodaję kolorowe karteczki samoprzylepne. Wow, jak ślicznie! Następna strona posłuży jako planer. I oczywiście zachowujemy super kreatywność. Potem zakładka na najważniejsze zadania i miejsce na notatki. Wow! Pozwoliłam, by moja wyobraźnia szalała. Ty też możesz. Planowanie z takim notesem jest łatwe i przyjemne. Co o tym sądzisz? Serio mam obsesję. Jest super słodka i super przyjemna. Gdzie mój długopis? O nie, to mi się nie podoba. A gdyby tak? Słomka! To może być. Odcięłam kawałek? Idealnie. Kleję jeden koniec gorącym klejem. Ale to nie wszystko. Mam fajny plan. Chwytam ręcznik polarowy, owijam długopis w tkaninę i przycinam do kształtu. Gorący klej utrzyma wszystko na miejscu.
Skręcam. Takie mięciutkie i wygodne. O, wpadłam na inny pomysł. Weź gruby karton i plastikową zakrętkę. Narysuj dwa duże kółka, a następnie kilka mniejszych w środku. Ach, cięcie tego jest takie trudne. Dwa na wpół zjedzone pączki. <laughs> Ułożę je razem. Potem chwycę włóczkę. Zacznijmy owijać. I tak po prostu pączek zmienia się w rogalika. Słodko. Ostrożnie przetnij środek. Okej, może nie aż tak ostrożnie. <laughs> Czemu to musi być takie trudne? Teraz przeciągnę sznurek między dwiema połówkami i zwiążę bardzo ciasno. Jeszcze kilka ruchów. Już prawie. Ach, spójrz na ten pompon. Czy nie jest uroczy? Zrobiłam 3. Kotku, przyszedłeś się pobawić? Uwielbiam futrzaki. Jest fajny. Chodź, maluszku. Pobawimy się? Nie? Nie szkodzi. A te pompony? Nie są dla wyglądu. Zmienię je w prawdziwe Crybaby. Biorę foliową podstawę i trochę piankoliny. O, uwielbiam się tym bawić. Rzuć piłką, stuknij, stuknij. Teraz przykrywam podstawę bardzo ładnie i równomiernie. Musi być gładka. Wszyscy wiecie, że jestem profesjonalnym rzeźbiarzem, prawda? <laughs> Wystarczy pomalować oczy i uszczelnić wierzchnią warstwę żelu. Idą do lampy! Ech, nienawidzę czekać. Co mam zrobić, gdy wysycha? Idealnie. Naklejam twarz Crybaby na pompony klejem na gorąco. Zobacz, jak fajnie wyszło. Tada! Długopis jest gotowy! I wiecie co? Mamy więcej wyrobów POP Mart. Ten długopis pasuje do mojego breloczka Crybaby tak dobrze, że mam pomysł. Zbieramy materiały, miękki polar, słoik z farbą, starą teczkę i oczywiście różowy papier piankowy. Odetnij etykietę i zrób okrąg. Ach, to najważniejsza część. Nie mogę na to patrzeć. A, moje biedne, słodkie Crybaby!
No, dude!
Wyciągam trochę wypełnienia i odcinam tył pluszu. Świetnie, mam tę uroczą małą połówkę. Teraz chwytam za nić. Zszywam krawędzie i naciągam ją. Dopasowuję rozmiar papieru piankowego do mojej teczki i naciskam na materiał. Wytknęłam, zostawiam trochę naddatku na brzegach. Dodaj klej i ostrożnie zagnij boki. Zroluj w kulkę. O tak! Teraz potrzebuję zaślepek. Rysuję dwa kółka za pomocą słoika z farbą i wycinam je z papieru piankowego. Idealnie. Zróbmy je włochate. Naklejam welon na piankę. Przycinam dookoła. Zaginam krawędzie i uszczelniam klejem. Ma po prostu odpowiedni rozmiar. Odetnij zamek błyskawiczny od teczki. Działa świetnie. Poskładajmy razem jego elementy. Dodaję klej i naciskam na nasadkę, obracając korpus.
O, tutaj będzie Crybaby. Ale najpierw czas zamocować zamek błyskawiczny. Gorący klej na ratunek, jak zawsze. Tak, działa idealnie. Teraz przyklejam Crybaby na wierzchu. Zamek błyskawiczny wymaga dekoracji, więc pompon na ratunek. Kleju, kleju. Wow! Powinnam założyć fanklub mojego piórnika na TikToku, prawda? <laughs> Może pomieścić wszystkie przybory szkolne. Chwila, nie, nożyczki trzymamy z daleka. To są materiały, których używam. Po pierwsze wycinamy moje wydruki Labubu. Raz, dwa, trzy. Zaznaczamy markerem głowę, ramiona, nogi i ciało. A teraz je wycinam. Poczekaj, zaraz zobaczysz, dokąd to zmierza. To część wizji. Wybijam dziury za pomocą dziurkacza. A następnie pokrywam wszystko lakierem żelowym i utwardzam. I po minucie? Gotowe! Zaraz pokażę Ci trik, który sprawi, że Twoje figurki się poruszą. Biorę trochę papieru i waciki. Potnę je na małe kawałki i kwadraty. Gotowe. Dodam klej i przykleję pręty na samym środku. Będę potrzebować w sumie 5 takich. Następnie wsuwam każdy element na górę i przyklejam klejem. Ta-da-dam! Zobacz, porusza się! Fajne, co? Dodaj karabinczyk na górze. Aby go zamocować, mocno zaciskam pierścień. Ten Labubu wygląda jak prawdziwy i w zasadzie nic nie kosztuje. A potrafi nawet tańczyć. Zawieźmy na nim kilka kluczy. Tak, fajnie! Zróbmy krótkie podsumowanie tego, co dziś zrobiliśmy. Kultowy plecak Zimomo. Wspaniały notatnik Labubu. Uroczy funkcjonalny piórnik. Urocze etui na telefon Skullpanda. Gigantyczny puszysty długopis Crybaby i najfajniejszy brelok mini Labubu. Teraz spakujmy wszystko do plecaka. Dobra! A, uwielbiam to! Ach, powiedz w komentarzu, który wyrób był twoim ulubionym. I nie zapomnij dać łapki, podzielić się filmikiem z przyjaciółmi. I do następnego razu, moje królowe wyrobów. Pa, pa!